Pewnego dnia jechałam przez bezdroża wysokogórskich płaskowyży w Peru i zatrzymałam się w małym barze. I w tym małym barze wypiłam herbatę z liści koki z dodatkiem ziół, które nazywają się munia. I już kiedy miałam wychodzić z tego baru, nagle zauważyłam, że na wieszaku wisi fartuszek. Chyba najpiękniejszy fartuszek świata, który wyglądał właśnie tak. Więc kupiłam ten fartuszek i dzisiaj wkładam ten fartuszek po to, żeby zgodnie z obietnicą pójść do kuchni i przyrządzić danie, które niedawno wymyśliłam i które jest jednym z moich ulubionych. To jest bardzo szybkie, bardzo proste danie na bazie ziemniaków. Ja użyłam młodych, ekologicznych ziemniaków. Teraz na wiosnę myślę, że takie właśnie będą najlepsze. Do tego ćwierć kilograma pieczarek, do tego tempeh. Tempeh to jest wynalazek indonezyjski i to jest taki sprasowany blok sfermentowanych ziaren soi. Mnóstwo białka i przypomnę, że ja nie jestem specjalnie przekonana do soi i nie jem soi w innej postaci, jak tylko soję fermentowaną. A tempeh jest właśnie zrobiony z soi fermentowanej. Do tego trochę cebuli, trochę czosnku, olej kokosowy, podstawowe przyprawy, bo żadnych więcej nie potrzeba, czyli sól i pieprz. Zapraszam Was do mojej kuchni. Ugotujmy to razem. Pyszne młode ziemniaczki z pieczarkami, cebulą, czosnkiem, ciecierzycą i natką pietruszki oraz tempeh w towarzystwie dużej miski sałaty. Oto nasze dzisiejsze składniki. Mam tutaj trochę ponad pół kilograma młodych ziemniaczków ugotowanych na parze. Mam niecały kubek suszonej ciecierzycy wczoraj namoczonej na noc i dzisiaj rano ugotowanej z solą i kminem rzymskim. Mam tutaj 250 gramów pieczarek organicznych. Mam pęczek natki pietruszki, dwie cebule, młody czosnek oraz tempeh, czyli wyrób z soi. Bardzo pyszny, bardzo zdrowy, bardzo bogaty w białko. Zaczniemy od pokrojenia cebuli. Wystarczy pokroić ją w pół plastry.
Używam oczywiście tylko nierafinowanego, czystego oleju kokosowego. Mam tutaj takie bogate dwie łyżki, może nawet 2,5. Na szklanej patelni, którą lubię najbardziej, rozgrzewam mój olej kokosowy. Na rozgrzany olej wrzucam pokrojoną cebulę oraz czosnek, który cudownie pachnie. I będę podsmażać, właściwie dusić pod przykryciem. Mam tutaj moje pieczarki już umyte. I teraz pokroję pieczarki z grubsza, bo to nie chodzi o to, żeby one były mikroskopijne. Raczej ważne jest to, żeby te pieczarki były wyczuwalne w daniu. Ja wybrałam pieczarki brunatne i mam pieczarki ekologiczne, czyli wolne od pestycydów. Wydaje mi się, że te brunatne pieczarki mają więcej smaku. Pieczarki gotowe. Dodam teraz pieczarki do cebuli. Niech się razem, chciałam powiedzieć duszą, ale <laughs> nie, to nie jest zbyt dobre słowo, bo chciałabym, żeby wszyscy zostali przy życiu, więc niech się razem kąpią w cieple, w zapachu kokosowym oraz wśród dwóch przypraw, bo więcej przypraw dzisiaj nie będzie nam potrzebnych, czyli z odrobiną soli oraz pieprzu. Bo chodzi właśnie o to, że dodam łyżeczkę soli, używam nierafinowanej różowej soli himalajskiej i dodam łyżeczkę pieprzu, bo chodzi właśnie o to, żeby warzywa w tym daniu puściły własny sok. Więc nie dodam w ogóle wody, tylko cała woda, która będzie w tym daniu zawarta, będzie pochodziła z roślin. Dzięki temu zachowujemy więcej składników odżywczych.
Wymieszałam i teraz przykryję i przez 10-12 minut będzie sobie dochodziła cebula z pieczarkami. A my w tym czasie mamy do zrobienia coś ważnego, bo musimy obrać ziemniaczki ze skórek. Tak jak mówiłam, przygotowałam te młode ziemniaczki na parze. Wystarczyło pół godziny. I teraz obiorę je ze skórki i pokroję niezbyt drobno. Tak jak robi się to w Indiach. No właśnie, małe ziemniaczki oczywiście ugotowałam w całości, a większe ziemniaki pokroiłam na cząstki po to, żeby wszystkie ziemniaki były gotowe w tym samym czasie. Pokroimy teraz ziemniaczki na mniejsze kawałki. Zastanówmy się, nie w plasterki, może no takie mniej więcej tej wielkości. Tutaj mam moje tempeh. Tempeh to japońska specjalność zrobiona ze sfermentowanych ziaren soi. Bardzo dobre. I w odróżnieniu od wielu różnych produktów sojowych, fermentowane produkty z soi są jedynymi produktami z soi, które są zdrowe. Dodamy teraz pokrojone z grubsza tempeh do patelni. Zajrzyjmy do środka. Cudownie pachnie. Cebula z pieczarkami, z solą i pieprzem. I zobaczcie, ile tu jest wody, która tylko wydzieliła się z pieczarek. Dodajemy tempeh i jeszcze będziemy <laughs> nie dusić, tylko Gotować we własnym sosie, bardzo zresztą pachnącym i pysznie smakującym. Przez mniej więcej, troszkę zwiększę ogień, żeby bulgotało, przez mniej więcej 5-7 minut. Zajrzyjmy, jak <laughs> wygląda nasza baza. Baza pod ziemniaczki, natkę pietruszki i pomyślałam nawet, może dodamy do tego brokuły. Ale zobaczymy jeszcze. Na pewno ciecierzycę. Dobra, to już jest gotowe. Już prawie wszystko gotowe. Ostatni element. Mam tutaj pęczek młodej, ekologicznej natki pietruszki. Przydałyby się dwa pęczki, no ale jeżeli macie dwa, to użyjcie obydwóch. Ja mam jeden i drobno, jak najdrobniej pokroję teraz moją natkę. I przystępujemy do ostatniego kroku. I danie jest gotowe. Czyli mamy tak. Mam tutaj większy garnek, czyli garnek. Tutaj mamy pieczarki uduszone, <laughs> przepraszam, pieczarki w sosie własnym z tempeh, czosnkiem i cebulą na oleju kokosowym. Tutaj mamy pokrojone młode ziemniaczki ugotowane na parze. I tutaj mamy naszą porcję ciecierzycy i natkę pietruszki. No i zobaczmy, jak to działa. Bardzo prosto. Ziemniaczki. Cudownie pachnący sos, czyli pieczarki, tempeh, cebula i czosnek na oleju kokosowym. Oczywiście z odrobiną soli i pieprzu, właśnie nie odrobiną, po łyżeczce. Ciecierzyca oraz natka pietruszki. Czy mam mówić coś więcej? Wystarczy wymieszać i danie jest gotowe. Delikatnie, żeby ziemniaczki się nie rozpadły.
Ziemniaki nie były gorące, bo zrobiłam je około południa, ale ponieważ gorący jest sos pieczarkowy z cebulą i czosnkiem, tempeh, to nie wystarczy, to nie trzeba już niczego podgrzewać. Tak wygląda nasze danie. Tak się prezentuje, ale spróbujmy zaprezentować je na zielonej majowej trawie. Wśród majowych tulipanków zmoczonych deszczem oto nasze pyszne młode ziemniaczki z pieczarkami, cebulą, czosnkiem, ciecierzycą i natką pietruszki oraz tempeh w towarzystwie dużej miski sałaty. Przepis na sałatę podam za tydzień. Smacznego, to jest naprawdę pyszne.